Nie, do buzi nie. Bebe. Wiktoria, nie wolno, bo to jest ziemia. Brudne, bebe. Wyrzuć. Wyrzuć. Chodź, idziemy na plac zabaw, chodź. Chodź, zobaczymy tam dzieci, co robią. Chodź, kochanie. Wiki, chodź, idziemy na plac zabaw, tak. Idziemy na plac zabaw. No chodź, idziemy, chodź. Chodź do dzieci, no chodź, pobawimy się. Pohuśtamy się troszeczkę. Buju, buju zrobimy. No chodź, pokręcimy się na karuzeli troszeczkę. Tak? Wiktorka? Idziemy? Idziemy? Ach, ach, jak ona biegnie. Ach, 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 ach. Jak ona biegnie, tak? Ach jej, ach jej. Ach jej, a dziewczynka, jak ona biegnie. Tak, dzieci tam są, tak. Są dzieci, no. Są dzieci, tak. Są dzieci, no. Ach jej, ach jej, ach jej. Gdzie tu wejście jest? Gdzie tu, Wiktoria, wejście jest? Poszukaj wejścia. Poszukaj, no. Gdzie tu się wchodzi na ten plac zabaw? Gdzie tu się wchodzi, co? Gdzie tu się wchodzi na ten plac zabaw? Co? Idziemy poszukać, gdzie tu się wchodzi? Chodź, zobaczymy z tamtej strony. Wiesz, tam jest gdzieś wejście. Tak? Pójdziemy zobaczyć? Tak?